Hej, witajcie w kolejnym odcinku z MFO3. W dzisiejszym odcinku będzie opening prezentów. Będzie ich dość sporo. Zacznę od tych najgorszych. No, na postaciach pobocznych. Więc bez zbędnego przedłużania będę otwierał. Gold, pył iluzji i słodycze. Prezent Mikołaja. Pył iluzji i gorset. I od Mikołaja pył iluzji Mikołaj, gold i runy magii. To teraz następna postać. I tu to samo. Słodycze, żetony i inne tego typu śmieci. Od Mikołaja pył iluzji skrzat i deskorolka, a od Mikołajowej no takie średnie. Zamknę tylko depozyt. Prezent numer 1. Osłona, słodycze, żetony. A tylko 3 żetony. Od Mikołaja kajdanki, pył iluzji. A od Mikołajowej które szybkości żetony i pył iluzji. Bo dokładnie jest ich no tyle. 20 prezent numer 4, 34 numer 2. Zacznę od prezentu od Mikołajowej zacznę. O, srebrny pył. Nawet nie wiedziałem, że może taki przedmiot z tego wylecieć. Dalej prezent od Mikołaja. Gorset. Pył iluzji skrzat. Świąteczny upominek. Olbrzym, 40 tysięcy golda. Wydaje mi się, że szybciej będzie się otwierać stąd. Tam mi skacze cały czas. Tu jeszcze są jeszcze jakieś prezenty. No to teraz prezent numer 2. Jeszcze takie pytanie do Was, zanim zacznę otwierać te prezenty. Czy bylibyście zainteresowani jakimiś odcinkami tego typu, co z zadań dziennych, tylko że na przykład z otchłani, czy zadań dziennych na niższe poziomy? Bo ogólnie ostatnio nie gram w MFO, ale żeby to przygotować, mógłbym wrócić, bo bardzo mi się to podobało, ale pytanie, czy bylibyście zainteresowani czymś takim. Jeśli tak, to możecie napisać w komentarzu. Teraz już będę otwierał prezent numer 2. Napój karzeł, żetony, osłona magiczna, piernikowa pani, no reszta jakiś śmietnik, drugi gorset, pył iluzji, żetony, o, pył iluzji koza, no śmieci, pył iluzji duch, o, 70 tysięcy golda, czyli prezent się może zwrócił. No, tu znowu śmieci, 50 tysięcy golda, pył iluzji żetony, pył iluzji gold, No w sumie nawet nie ma co tu przedłużać, bo nic nadzwyczajnego nie leci. Jakieś pluszowy misiak, to jest kolekcjonerka. Piernikowy pan. O, golda sporo. Anioł. I znowu nic nie leci ciekawego. Pół iluzji duch, gold. Znowu pół iluzji. Pół iluzji żaba. Pół iluzji skrzat, 35 żetonów. Olbrzym. Golda sporo. I znowu paczka się zwróci. No i tu śmieci. Znowu sporo golda i trzecia piernikowa pani. Sporo golda, mysia skórka. Znowu pół iluzji. No, nic nadzwyczajnego nie wyleciało. Chyba nawet nie mogło. No ale ten gold to przynajmniej się zwrócą. Zobaczcie tylko, czym jest ta piernikowa pani. Co to jest w ogóle? Miśkowy misiek. Z tego roku kolekcjonerki. To nic ciekawego. To teraz prezent numer 4. Za punkty MF to mam ich 20. Mam nadzieję, że jakieś MF-y wylecą. To jest 360 tysięcy golda. Bonus AP. Nie najgorzej. O, dwa srebrne pyły. Może się zwrócił prezent. Oj, tu jest słabo. Iluzji kotek. Przyzwanie Arktosa. Mega słabo. O! MF-y. Mam nadzieję, że będzie więcej. No, tu znowu nic. Pył iluzji Gremlin. 5 średnie. Przyzwanie Fenrisa mega słabo. Przyzwanie Nixli jeszcze gorzej. Drugie MF-y. Bardzo się cieszę. Może nie będę aż tak stratny na tych prezentach. Znowu przyzwanie Nixli. Przyzwanie Arktosa. O, chowaniec. Pierwszy chowaniec na tym koncie w ogóle. Nigdy nie miałem chowańca. Bardzo fajnie. Bonus doświadczenia. Średnio. A drugi chowaniec to już nie potrzebuję dwóch chowańców. Ale okej. Napój energetyczny. Na nowe miasto może być okej. O, złoty pył. Ale osobiście uważam, że złoty pył jest średni. Jest mega przecenionym przedmiotem, bo aż taki fajny nie jest. Wolałbym punkty MF. Kryształowy gigant. Kolejny bonus i ostatni prezent, napój energetyczny. No czyli aż tak dużo MF nie straciłem. Tylko 100. Sporo rzeczy poleciało.
Plus jeszcze pewnie sporo golda będzie po sprzedaniu tych pyłów iluzji. Jeszcze te chowańce zobaczę. Zobaczę sobie, który chcę puścić. A w sumie trochę nieprawdę powiedziałem, bo kiedyś miałem chowańca na evencie halloweenowym. Jak on wygląda? Coś takiego, kucyk. A mini smok. Coś takiego. W sumie nie wiem, który gorszy. Puszczę mini smoka. No i to chyba wszystko. Jeszcze teraz przypomnę, że jak chcecie jakieś, żebym wrócił i ponagrywał jakieś filmiki z opłacalności otchłań i czy zadań dziennych na niższych poziomach, to piszcie w komentarzach. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.